Ja w ogóle ja mam taką grę Lego, właśnie z gry wideo Lego taką, właśnie z Avengersami. I tam właśnie jest zbudowany dokładnie ten sam statek, identycznie, jeden do jeden.
Też, też mam. Też na. O, patrzę.
Jest dokładnie ten sam kółko. Więc zaznaczaj kolejne, jakbyś mógł.
Yy, ja ogólnie jedno chyba na tym dachu, na tym dachu złapałem.
No to i tam od razu mi, przez cały czas miej ten znacznik, aż poproszę cię o kolejny. Jak razem wykonamy to,
Znaczy ja szukam. Wiem, gdzie one, wiem, że one są na dachach.
no to czukaj.
Co ci mogę powiedzieć?
Szukaj, szukaj i od razu mi mów, jak jakoś znajdziesz. Są typy, a wy mi nic nie mówicie i zaraz zginiecie. Co za ludzie nie dają info. Ja teraz was ratować od razu nie będę, bo ja muszę zlutować sobie broń.
Chłop zatańczył, prawie dostał snajpę. O, ja nawet snajpy nie potrafię strzelić. Czekaj, pomagam.
Leży.
Daj. Nie zabiorę ci killa, nie zabiorę, nie zabiorę.
Leży.
Ty tu gdzie jest?
No jest. Chyba ją propsi porobił. O nie, tu jest.
Ja leczę tam ponad Poradzisz?
Cześć! Ty kolejny dead. Jacy ci ludzie łatwi są od razu na tych składach.
To jest sposób.
Od razu wbijamy na składy i nam idzie, nie?
To są chyba boty na początek. Ej, tutaj u mnie jest ta kółka. Na tym dachu chyba.
Tak, dobra, dobra, idę, idę. Czekaj, bo to jest kolejny dzban. No, czy ty możesz?
Leży. No ja miałem, ale nie musiałem jednego killa honorowego wziąć.
Od razu mi podwalił fraga, nie?
Ja przepraszam.
Biegnę do chłopa, już mi się cieszy.
Ja nie a.
To ja cię muszę zatankować.
I... Mam dwadzieścia chyba procent.
Co myślisz, że zdążysz? Tu jest, o, tankowisko.
Nie no, dojdę.
Tu jest tankowisko. W razie czego weźmiesz sobie tą ofurę. Tylko spokojnie. Bo ja ci muszę zatankować. Witamy pana szofera. No podjedź, podjedź. Dzień dobry, my name is twój szofer.
Bo tu, bo tu piłkara spocona. Patrz! Kara spocona w walce z rekinem, zobacz. A jaka scena.
Dobra, robimy to, czekaj, daj. No zbyt spocona to ona nie była, ale przejmuje jej inicjatywę normalnie, nie?
Nie no, ale to jest
O, jest apteka.
M K i snajpa.
Chłopco przejął twoje Lambo.
Nie przejął. Żyje ciągle. Jeszcze sobie na, na łeb.
No gdzie są tutaj te? Ja miałem te te tegi wziąć. Są tu jakieś łowiska, czy nie ma łowisk?
Nowe rybki mówisz? Ja już miałam trzy razy termiszu, czy jak to tak?
Ja nie miałem żadnej.
To nice.
Ej, patrz, patrz co się dzieje, patrz co się dzieje, Adam.
Opatrzę. O ty, bo jak mi zaraz fura, to będzie problem.
No! Nie ma fury! Nie ma fury! <laughs> Spalę ci furę, nie?
Nie spalisz.
Dobra, nie, oleję tą snajpę w sumie. W sumie jest już dość mała strefa, więc jakoś mega potrzebna mi nie będzie za chwilę, więc...
Ty, be... Ej, ty masz parasolkę, czy nie?
Nie.
Ja mam już. Ja na solo winę robiłem.
Uuu. Ale nie, ja zazwyczaj... Nope. Yy...
A co jak być yy, propsi?
Lego Robot Brigadier, ale proszę dać kurczakowi serduszka. I w ogóle czemu się taki jasny ekran nagle zrobił? Czyżby się jakiś szalony dzień zrobił?
Serduszko!
A ja mogę tako wyłowić rybę? Co jest? Co? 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 Wyłowiłem taką rybę! O cholercia! Oj, tu jest za dużo, dobuduj!
Ej, by the way, nie wiem. Propsi, snajper dostał.
Props jak zawsze uległ wyłożeniu. O dobra, wrócił mi świat.
Ej, maców nie mam.
Ej, weź nas sejwuj. Bo ja go, ja go leczę, weź nas sejwuj.
Maców nie mam. Ej, ja nie mam maców, jak mam poradzić.
Bardzo proszę. No już idę, noż.
Ej, krak.
O nie, to mój kumpel. Nikt nie będzie bił Propsiego. No nie, a może jednak będzie bił. Nie no, ja przecież ulegam zniszczeniu.
Leży.
O dobra, leży. O nie, następny stary.
Minus siedemnaście. Ta pompa broken już w tej grze.
No nie. Dobra, dostał, ma biało.
Ja też mam biało.
No czemu mi to zedytowałeś? Ja mam teraz dwa H P! Dobra, nie, ja idę się leczyć, ja ci nie pomogę za karę.
To ja się wyłożę, idę propsi leczyć.
Ja Propsiemu dałem aptekę, nawet jej nie zdążył użyć. Jest!
Propsiego. Ej, ty! Patrz ile osób! Propsiego lecz! On się zwoży zaraz.
No ja nie mogę, no! Woda mnie porwała! Dobra, nie, ta gra jest do bana po prostu.
Naprawdę. Ej, by the way, trzy osoby.
Czekaj, bo ja muszę wziąć matsy, bo ja ciebie nie zabuduję.
Dobra. Ja cię mam dwa H P!
O nie.
Pięć osób! Sorry, propsi, no woda mnie porwała. Nie wiedziałem, że masz tak mało H P.
Woda por...
No już cię nie uleczymy, mordko. Weź zbuduj ścianę, jakbyś mógł.
Ja nie mam maców.
No jakieś tu leżą na stówę, stary.
Yy, nie wiem, gdzież tego jabłuszka zabijałem, ale nie wiem gdzie.
Dobra. G G, man.
No ten lód z tego jabłuszka.
No może będzie winek, może będzie winek, czat. Maybe we get a win.
O, mam lód z tego jabłuszka.
Ale to takie maybe, wiecie o co chodzi, nie?
Ja sobie lecę jeszcze...
Fajnie było, gdybyśmy zdobyli wina.
Oczywiście... Ile ty masz kili? Pięć kili masz. To nice. O nie, idą do ciebie, serwerowy! Pomagam.
No pomóż, pomóż. Ała! Wbija na mnie. Ham prosegment, a ja matsów nie mam. Ja wejdę sobie do krzaka.
Masz? Uważaj ja.
Wyrwałem mu bułę za pięćdziesiąt. O nie.
Dostał czterdzieści.
Tu kolejny, ja matsów nie mam, pomoc, sejwuj mnie. Ja piję poty, ja piję poty, stary.
Jak mam cię sejfować?
Nie wiem, no ja piję poty, no ja matsów nie mam, ja mam zero matsów.
Milion osób. A mnie we dwójkę to jest...
To leży jeden. No nie, on ma mało. Dobra, wal go, wal go, wal go na łeb.
No czemu? Ile ma H P?
Nie, no przecież to są... Chłopa byś porobił i byśmy wygrali.